Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony spichris. W tym odcinku pokażę Wam, jak odblokować ukryte pomieszczenie w parku rozrywki na Coney Island. Na początek musimy pokonać jedną dosłownie ekipę, która znajduje się tutaj, czyli tych tam panów, abyśmy mogli spokojnie działać. Wróg pokonany, możemy się bawić. Masa automatów, masę różnych konsol do grania. Nas tak naprawdę interesuje te oto pomieszczenie.
Ma'am, the division managed to extract Chernenko. We've lost the asset.
Zapewne zauważyliście, że jedno, jak i drugie urządzenie działa.
We'll retrieve him later. Focus on Keener. What about the deal, ma'am?
I teraz musimy zestrzelić odpowiednio albo te wyskakujące krety, znaczy albo <laughs> te wyskakujące krety tutaj oraz te kaczuszki tutaj.
Fuck the deal! Fuck Chernenko and fuck you! Keener is the objective!
Musimy strzelać dotąd, aż usłyszymy taki dźwięk jakby wygranej. Wszystkie zestrzelone. Usłyszeliśmy ten dźwięk właśnie taki wow! I teraz zaczynamy z kaczuszkami. Drugi raz i odblokowują się drzwi. Jeżeli dobrze byśmy się przyjrzeli, to zauważymy, że z tego właśnie pomieszczenia tutaj wychodzą jakieś tam kable. Tak naprawdę. Jeden podpięty gdzieś tutaj, drugi, zobaczcie, podpięty gdzieś tutaj i pomieszczenie odkryte. Tutaj jest tak jakby ten główny przycisk, który uruchamia. Zobaczcie, te właśnie kable lecą od niego. Znajdujemy dwie skrzynie. Jedną mamy z amunicją i drugą ze sprzętem.
Szczerze powiedziawszy, liczyłem na coś jeszcze, że może jakaś maskotka tutaj będzie do zawinięcia, czy jakaś zawieszka, ale niestety w tym pomieszczeniu jedyne co mamy, to niestety te elementy. Szkoda troszeczkę. No cóż, mam nadzieję, że chociaż komuś pomogę ze znalezieniem tych ukrytych pomieszczeń. Będę szukał dalej. Być może coś tam jeszcze się przegapiło, coś tam się jeszcze znajdzie. Jeżeli filmik się podobał, uważacie, że jest przydatny, oczywiście zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrybowania kanału. No i cóż, no, widzimy się już gdzieś tam przy następnym. Do usłyszenia.